Z tej strony Maciejek dziesięć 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 dziesięć, a dzisiaj znowu gramy na serwerze f b kropka multihard kropka net. A więc od razu zaczynajmy. Powiem Wam o moich planach. Planuję kupić, y, sobie enchant. Wtedy będę siedział sobie na mojej wyspie cały czas i będę sobie enchantował. Tak, zbroję sobie najpierw zenchantuję, e, przepraszam, najpierw mieczyk, później łuk, później zbroję, coś takiego. No bo mam te buteleczki moje. Dlatego kupiłem najpierw buteleczki, ponieważ na niektórych arenkach jest, jest właśnie enchant, także no wydaje mi się, że dobrze zrobiłem. Siemano. No, umarłeś. A tu nie opróżniłeś. O, wezmę sobie zbroję twoją i tepnę się tam. Tu jest jakiś kolega. Muszę tam stamtąd ściągnąć. No, aha, ty się nie ruszasz nawet, tak? To co, mam to zjeść? Mam to zjeść? No, ja cię tylko zgłoszę, dobra? Nic, nic więcej, tylko cię zgłoszę. Także się nie przejmuj niczym, chyba że masz cheaty. Wtedy cię sprawdzą, zbanują, a ja się będę cieszyć. Ha, ha, ha. Patrzcie, jak się fajnie uderza. O tak. Trzeba dwa, dwa te, dwa przyciski nacisnąć. To ciekawe, co, co by się stało, jakbym ja tak gościa uderzał. Spróbujemy na tym. Kurde, no nie udało mi się. Eee, no, zabił mnie. O, patrzcie, dwa takie same skiny. <laughs> Dobra, idziemy na kolejną arenkę. Dwa takie skiny jeszcze obok siebie stanęły, no to super. No, to tutaj na arenie chyba też nie ma enchantu. Bardzo mi przykro, ale ta arenka jest bardzo fajna, ponieważ tu na, na środku wydaje mi się, że jest y, aż, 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 aż osiem skrzynek, także mm, zaraz to sprawdzimy. Ja się tu zamuruję tylko od środka i będziemy sobie liczyć te skrzynki. No dobrze. A nie, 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 to nie. Pomyliłem arenki, przepraszam. Na, na innej arence, takiej pustynnej jest osiem skrzynek.
No więc opróżniamy te skrzynki. Jest, są dwie perełki. Bardzo się cieszę. I, i, i zostało czterech graczy, także ja i jakiś jeszcze jeden, i jakiś jeszcze jeden, który chyba chce tu do mnie wejść, ale nie może. A ja może sobie zrobię kill off. Kill off, tak, zrobię ki... Kill off, tak. No więc, a może zrobię dwa kilofy, o, żebym tych patyków nie miał w tym ekwipunku, bo mnie to denerwuje. Dwa kilofy mam, o. Kurczę. Pach. O, to chyba ten gość, którego nie lubię. Łazi na shifcie. Wyjdę z tej nory. A jak oni tu weszli w ogóle? Aha, dobra, chyba może, możliwe, że nie wchodzili. O kurczę, co to było? Aha, tam jest jakiś gość, który właśnie chce się ze mną bić. Aha, no i on spadł, także e, wygrałem arenkę i idziemy ponownie. Pff. Szkoda, że tu nie można sobie tych buteleczek wyrzucić i by był spokój już na arenie. Tutaj na arenie też chyba nie, nie ma, nie ma tu enchantu na, na, na tysiąc procent. No, ubierz. Ładnie. No i idziemy na środek, ponieważ mam tylko jedną perełkę. Także jak mam jedną perełkę, to idę na środek. A jak mam dużo perełek, to chodzę sobie i zabijam graczy. Dobrze, w takim razie wchodzimy. Ej, kolego, kolego, co, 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 co? A, ty, ty jedziesz na koksie? Tak? Tak, chyba. Dobrze, to ja sobie chociaż... Aaaa! Zabił mnie. Co za cheater.
Loteria jest za dziesięć minut, także ja sobie wpiszę jaka pula. Stop, no to później sobie będę tam po odcinku licytował, czy tam, nie wiem jak to można powiedzieć. Tutaj na środku je, nie ma enchantu. Niestety. Mm, bardzo mi przykro. Mm. Trudno. Jak kupię swój, to będę miał. No, w d wysyky, a k ujcie, a nie w wzg, w wdyskujcie. Coś takiego napisałem wcześniej. Wdyskujcie. W, D było, a nie wys. No. Dobrze, mam dwa, dwie perełki, także idę do gostka. A jak mam, tak jak mówiłem, jedną perełkę, no to siedzę ładnie i, i, i idę na środek. No co to nie ma miejsca? No, a nie wyjdę stąd już nigdy. Proszę i proszę. Dobra, trzy perełki są. A ja jestem na środku. I liczę na, na coś takiego, że opróżniam skrzynię, a tam perełka. Opróżniam kolejną skrzynię, następna perełka. I tak, pięć skrzyni. Powinienem mieć siedem perełek. Zobaczymy, czy będę miał tyle. Niestety, yy, chyba nie będę miał. Ba- bardzo mi przykro jest. Ej, niemiły jesteś, kolego. No i niestety mnie zabiłeś. I dostał moje itemki. No trudno, dostał moje itemki. On dostał moje itemki. No trudno. Siemano, koleżanko, jak tam? Zdrówko? Dobrze? No. Cieszymy się, że ci jakoś leci i że żyjesz w ogóle. No, już mam to, także te, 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 tepamy się oczywiście na, na ten, na, na środek, ponieważ tu chyba nie ma enchantu. A tam nie ma? Tu nie, nie ma. Ale jest perełka.
Perełka. Ja się cieszę, bo jest perełka. O, dwie perełki.
Kura Amc. Gościu napisał kura Amc.
Ja wiem chyba, co to miało znaczyć, ale nie powiem wam. Ten gościu jest jakiś e, zły, bo używa brzydkich słów. Chyba że tak specjalnie napisał, no to wtedy oczywiście wiadomo, co nie, że, że, że nie chciał, że jest dobry. Takie tam, co nie? No. E, w takim razie zostało dwóch kolegów, ja i jakiś kolegi jeszcze, także ja się do ciebie tepnę, pozwolisz? Nie będę mojego koksika marnował. O, jest koksik. E, mam trzy. Także tepnę się z powrotem na środek. I ty jesteś tam, koleżanko, czy tam kolego. Nie wiem. No więc ja sobie zjem mojego koksa tak dla bezpieczeństwa i cię y, zabiję. No i zabiłem cię. No więc y, my się pożegnamy. Y, także do zobaczenia w kolejnym odcinku.